Witajcie, drodzy rodzice. Czy kiedykolwiek złapaliście swoje dziecko na potajemnym przeglądaniu mediów społecznościowych, mimo że nie osiągnęło jeszcze minimalnego wieku? To zdarza się częściej, niż mogłoby się wydawać. Wiele platform korzysta z technologii weryfikacji wieku, aby uniemożliwić rejestrację nieletnim, ale nie są one doskonałe. A teraz porozmawiajmy o ciemnych stronach internetu. Szkodliwe i nielegalne treści, takie jak mowa nienawiści, posty dotyczące samookaleczeń czy pornografia dziecięca wciąż mogą się przedostać. Platformy muszą działać szybko, aby eliminować te zagrożenia. Moderatorzy pracują przez całą dobę, ale walka trwa. Nawet jeśli treści nie są nielegalne, mogą być nieodpowiednie dla wieku lub zawierać przemoc. Platformy muszą zrobić więcej, aby chronić nasze dzieci przed takimi materiałami. Wyobraźmy sobie świat, w którym szkodliwe treści są filtrowane, zanim nasze dzieci je zobaczą. Jako rodzice potrzebujemy lepszych narzędzi, aby prowadzić i chronić nasze dzieci w internecie. Od filtrowania anonimowych użytkowników po blokowanie szkodliwych wiadomości, kontrola rodzicielska jest kluczowa. Musimy mieć możliwość ustawienia ograniczeń, które chronią nasze dzieci. Czy zauważyliście kiedyś, że wasz nastolatek spędza godziny w mediach społecznościowych? Ostrzeżenia o nadmiernym używaniu mogą pomóc im zarządzać swoim czasem przed ekranem. To mały krok, ale może zrobić ogromną różnicę. A co z tymi idealnie odfiltrowanymi zdjęciami? Mały znak wodny lub ikona mogą zwrócić uwagę użytkowników na to, że zdjęcie zostało cyfrowo zmodyfikowane. To pomaga młodym ludziom rozpoznawać nierealistyczne obrazy i rozumieć prawdę za ekranem. Technologia A I może dyskretnie wykrywać oznaki problemów ze zdrowiem psychicznym i oferować spersonalizowane linki do wsparcia. To oznacza identyfikowanie zagrożonej młodzieży i łączenie jej z pomocą, której potrzebuje. Nadszedł czas, aby projektanci technologii skupili się na projektowaniu platform zorientowanych na zdrowie, zmniejszanie funkcji uzależniających, ograniczanie szkodliwych treści i projektowanie z myślą o inkluzywności jest niezbędne. Dziewczęta, mniejszości, młodzież L G B T Q plus, każdy zasługuje na bezpieczne doświadczenie online. Media również odgrywają rolę. Zamiast bagatelizować przemoc, powinny podkreślać ból i konsekwencje. Odpowiedzialne przedstawienia mogą mieć ogromny wpływ. Ochrona naszej młodzieży w internecie wymaga wspólnego wysiłku. Rodzice, platformy, projektanci, media i społeczności muszą się zjednoczyć. Bezpieczny internet, ja zdrowe media społecznościowe i ochrona młodzieży.